Pacjent zgłasza się na kanał i wstępnie nie wygląda to dobrze. Grubo. Czy mi się uda to zrobić, to nie wiem, ale na pewno pokażę Wam trzy różne wersje oświetlenia miejsca pracy od Osram. Pierwsza, wolne rączki, szeroki LED i z tyłu czerwona lampka. Wersja na magnes z takim punktowym światełkiem i cienkim, mocnym LEDem przyczepianym do metalu. I chyba moja ulubiona wersja na szybko złącza, latareczka, ledzik, regulowany płaski i trzecia chirurgiczno-inspekcyjna, gdy trzeba zajrzeć w trudno dostępne miejsca. Na pierwszy rzut oka to jakby spod miski, ale jak tak patrzę sobie dogłębnie, to bardziej coś z hydrauliką. O, wygląda na to, że to nie jest jedna awaria. Tutaj pierwszy wyciek, olej silnikowy w tym miejscu. A dwa, tak jak patrzę, olej hydrauliczny i rurki od wspomagania. A po robocie taka magnetyczna ładowareczka na magnesik albo na śrubki do przyczepienia i sprzęty podczepiają się na magnes i ładują. Samym oświetleniem tego nie naprawimy, ale najważniejsze oczywiście dobra diagnoza.